Część druga. Dobra. E, więc tu przechodzimy. Przeszliśmy, tu mamy parapet. Parapet, taki mam, taki mam widoczek. Tam jest piesek. O tam. Nie wiem, czy wpadajcie na jakieś kanały, no. Tam gdzie mam pieska, tak pokazywałam. I tu jest też gwiazdka betlejemska. To jest okno. O, tam śpi. To on. Dobra, więc tu mamy piłkę do skakania. Dobra, e, więc tu mamy tam rzeczy do pływania, tam są balony, tu hula hop, piłka. To jest taki skuter do um, pet shopów. Um, zaczęłam zbierać pet shopy. Mamy ich, nie wiem ile. Nie pamiętam. To jest zabawka dla kotka. Bo jest kotek. Kotek. Wącha was. Tu jest szafa. Taka inna na rzeczy tam trochę. To są, to jest moja szafa. Um, nie patrzę, <laughs> mam brudno. Um, więc to są jakieś rzeczy, tu, tu, tu. Mm, dobra. Mm. Tu są, tu jest brudno, nie patrzeć. Um, tu jest... O! Tu mówiłam, te zegarki. Właśnie. To są zegarki. To jest osiemnasta cztery, a na telefonie osiemnasta cztery też jest. Są gumki, spinki, książki, książki. A tu są brudne. To jest takie na Wielkanoc było, to jest jakaś kupona. Kupiłam, a ja wam pochwalę się, że kupiłam na dzień mamy. Kupiłam jej. O. To jest taki naszyjnik. Naszyjnik. To było z nadmo... To było... Kupiłam to, nie wiem, nie pamiętam gdzie to było, bo my dopiero to kupiliśmy w niedzielę. Więc to już tyle. Tu mam szafy. A tu jest moje łóżko. Tu są takie coś brudno w ogóle. No moje łóżko jest tak. Pa!